Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Podcast Biznesu bez stresu. dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Odcinek sto siedemnasty. Sekret kardynała Richelieu. Po opublikowaniu tydzień temu artykułu Przyjaciel pozostaje przyjacielem otrzymałem elektroniczny list od mojego dawnego współpracownika. W liście tym przypomniał mi on słynną maksymę kardynała Richelieu dotyczącą przyjaźni. Brzmi ona tak. Boże, strzeż mnie od przyjaciół, z wrogami poradzę sobie sam. Z sentencją tą spotkałem się po raz pierwszy w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych, kiedy to, chałturząc po mazurskich ośrodkach wypoczynkowych, Krzysztof Daukszewicz wyśpiewywał wczasowiczom następujący refren. Kardynała Richelieu, sekret wam dziś zdradzę, od przyjaciół mnie Boże strzeż, bo z wrogami to ja sobie poradzę. Dopiero całkiem niedawno dowiedziałem się, że jest to piosenka zespołu Czerwony Tulipan, a nie Daukszewicza i że oryginalny refren brzmi odrobinę inaczej.
Kardynała Richelieu, sekret wam dziś zdradzę, od przyjaciół Boże strzeż. Z wrogami sobie poradzę, kardynała Richelieu.
Ale to szczegół. Wróćmy do sentencji kardynała. Czy rzeczywiście prawdziwa przyjaźń nie istnieje? Myślę, że się zdarza, choć nie tak często, jakbyśmy chcieli. I czasami bywa zawodna. Nie w wyniku wrogiego knucia, ale zwykłych ludzkich słabości. Podstawą przyjaźni jest moim zdaniem domniemanie dobrej wiary, czyli założenie, że przyjaciel kieruje się dobrą wiarą nawet wtedy, kiedy się myli. Bez tego przyjaźń nie działa. I wyrazem takiego podejścia jest, będące sednem poprzedniego artykułu, stwierdzenie: kiedy przyjaciel popełnia błąd, pozostaje przyjacielem, a błąd pozostaje błędem. Często mówimy o przyjaźni zamroczeni naszymi oczekiwaniami, ignorując rzeczywistość taką, jaką jest. Chcemy, żeby szef był naszym przyjacielem, a przecież to niemożliwe. Szef jest przedstawicielem organizacji, w której pracujemy, więc nie może puścić płazem każdego naszego występku. Chcemy, żeby sąsiad był naszym przyjacielem i nie pieklił się w każde niedzielne popołudnie, że zadymiamy jego balkon dymem z grilla.
Chcemy, żeby doradca w banku był naszym przyjacielem i pomnażał nasz majątek, a nie tylko dbał o swoją prowizję. We wszystkich tych przypadkach, kiedy marzenia mylą nam się z rzeczywistością, sentencja kardynała Richelieu jest jak najbardziej na miejscu. Jeśli zaś mimo wszystko bardzo pragniemy mieć przyjaciela, powinniśmy zastosować radę Gordona Gekko z filmu Wall Street. Jeśli potrzebujesz przyjaciela, kup sobie psa. Z własnego doświadczenia dodam, że kot nie działa, bo choć jest miły i wygląda na mądralę, to dba tylko o swoje sprawy i nie wybacza błędów.